dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedziemy. Prawy trzy plus w dół, długi przy końcu przytnij. siedemdziesiąt, lewy pięć, do prawy cztery plus nie tnij. Lewy pięć do prawy cztery plus nie tnij, do lewy pięć tor. pięćdziesiąt, prawy cztery odklei, sto trzydzieści prostój, lewy trzy plus nie tnij, może więcej. sześćdziesiąt, lewy trzy plus do prawy dwa plus, nie tnij. pięćdziesiąt, lewy do prawy max, w prawy cztery do lewy trzy plus. sześćdziesiąt, lewy dwa plus nie tnij, do prawy dwa plus nie tnij. sześćdziesiąt, prawy trzy nie tnij, do lewy cztery nie tnij. pięćdziesiąt, prawy cztery, koniec szczyt, do lewy cztery nie tnij. siedemdziesiąt, lewy max do prawy pięć, sześćdziesiąt, hopa, trzymaj lewą, do prawej pięć nie tnij, do lewy pięć zać. sto trzydzieści, prawy cztery, do lewy cztery. pięćdziesiąt, prawy max, sześćdziesiąt, szczyt, odkleja od szczytu prawy pięć w trzy. Do lewy cztery, otwiera długi, za małym szczytem prawy trzy plus, zaś do lewy trzy plus nie tnij. sto dwadzieścia, lewy cztery, może więcej długi. sześćdziesiąt, prawy max przy końcu może odkleić, sześćdziesiąt, prostój, lewy trzy do prawy trzy. Nie tnij. Otwiera długi. Le- na końcu szczytu lewy cztery do prawy trzy plus. Przy końcu nie tnij. Do lewy max na końcu szczyt. Prawy trzy. dziewięćdziesiąt, lewy trzy plus długi może więcej. siedemdziesiąt lewy. To jest ten prawy. Lewy trzy plus może więcej. siedemdziesiąt, lewy cztery plus. pięćdziesiąt, prawy dwa plus może więcej, nie tnij. dziewięćdziesiąt. Lewy pięć. sześćdziesiąt. Lewy pięć. osiemdziesiąt, lewy cztery plus do prawy cztery przytnij. Do lewy cztery nie tnij długi. osiemdziesiąt, lewy cztery przytnij. osiemdziesiąt, prostój, prawy cztery odkleja, nie tnij. sześćdziesiąt, prawy cztery. dziewięćdziesiąt, prawy max, sto czterdzieści prostój. Do prawy cztery nie tnij, do lewy cztery nie tnij.
sto pięćdziesiąt prostuj prawy do lewy max. Prawy pięć, osiemdziesiąt, prawy pięć odchylony, siedemdziesiąt, prawy max do lewy cztery z plusem. I od szczytu prawy trzy plus. sześćdziesiąt prawy cztery zaś do lewy dwa pod górę. sześćdziesiąt szczyt trzymaj lewą. Od szczytu prawy trzy plus. pięćdziesiąt lewy jeden plus nie tnij. siedemdziesiąt prawy dwa nie tnij. pięćdziesiąt. Na szczycie lewy pięć. sześćdziesiąt lewy trzy plus nie tnij. pięćdziesiąt prawy jeden plus. Prawy do lewy max. Prawy do lewy max. pięćdziesiąt lewy, uwaga na oponę do prawy dwa. Lewy do prawy dwa. dwieście. Lewy cztery plus. sto dwadzieścia. Prawy cztery może więcej. sześćdziesiąt prawy cztery długi. siedemdziesiąt lewy trzy plus może więcej zać. sto prawy trzy do lewy trzy długi. pięćdziesiąt prawy dwa hak. Lewy trzy długi, pięćdziesiąt prawy dwa hak. siedemdziesiąt. Prawy max. dziewięćdziesiąt. Lewy dwa plus hak. Lewy dwa plus hak. sto prostój. Lewy cztery minus do prawy cztery długi. Na końcu szczyt śmiało. dziewięćdziesiąt. Lewy max. Do prawy cztery plus. Do prawy cztery plus. dwieście. Prawy cztery plus. sto pięćdziesiąt. Przed siodłem hamowanie lewy trzy plus, może więcej otwiera. sto czterdzieści. Prawy pięć, dziewięćdziesiąt. Lewy cztery plus zać do prawy trzy. sześćdziesiąt lewy opór. siedemdziesiąt lewy max. osiemdziesiąt prawy pięć do lewy cztery. osiemdziesiąt prostój. Prawy max. siedemdziesiąt prawy cztery plus do lewy pięć. dziewięćdziesiąt prawy dwa. Prawy dwa.
sto. Lewy max. osiemdziesiąt. Lewy cztery plus długi, może więcej do prawy max. sto dwadzieścia. Od szczytu prawy max. sto osiemdziesiąt. Prawy pięć. dziewięćdziesiąt, prawy cztery plus do lewy cztery długi zać. Prawy cztery plus do lewy cztery długi zać. Do prawy trzy plus może więcej. Do prawy pięć. sto dziesięć prostój. Prawy trzy plus nie wypuszczaj. Szczyt śmiało. sto prostuj, lewy trzy plus nie tnij do prawy pięć. Do lewy cztery plus siedemdziesiąt prostuj, prawy cztery do lewy cztery. osiemdziesiąt szczyt. Prawy trzy. Prawy trzy plus, może więcej. siedemdziesiąt prawy pięć. osiemdziesiąt prostuj, lewy cztery plus długi. pięćdziesiąt od szczytu, prawy cztery plus może odkleić. sześćdziesiąt prawy cztery. sto, lewy cztery. pięćdziesiąt prawy cztery. siedemdziesiąt prawy dwa plus może więcej. pięćdziesiąt. pięćdziesiąt lewy trzy. osiemdziesiąt lewy trzy plus. pięćdziesiąt prawy cztery zać do lewy trzy. sześćdziesiąt prawy max. sześćdziesiąt prawy max. osiemdziesiąt prawy trzy plus do prawy trzy. Prawy trzy plus do prawy trzy do lewy pięć i prawy pięć. I prawy pięć, dziewięćdziesiąt. Lewy trzy plus, otwiera, zamyka. osiemdziesiąt. Lewy pięć. pięćdziesiąt za szczytem. czterdzieści prawy cztery plus, do lewy trzy plus. osiemdziesiąt prawy trzy plus długi. Prawy trzy plus długi, pięćdziesiąt. Lewy cztery krótki w siodle, przytnij. Do prawy cztery tor. Do lewy cztery. pięćdziesiąt prawy max. sto siedemdziesiąt mały szczyt śmiało. Mały szczyt śmiało, pięćdziesiąt prawy pięć do lewy dwa plus długi hak. Długi hak. sześćdziesiąt prawy dwa hak długi. Prawy dwa hak długi do lewy dwa plus może więcej.
siedemdziesiąt, prawy pięć. osiemdziesiąt, lewy cztery plus krótki. sto pięćdziesiąt prostuj za szczytem lewy cztery plus do prawy max. Lewy cztery plus do prawy max. osiemdziesiąt lotna, szczyt za szczytem prawy cztery plus. Kurwa.